Stała mu do łyka.
Stefan. You know?
No. Ej. Do góry, do góry dawaj, ale, bo policja na dole stoi, ty.
Poczekaj, zaraz będę.
<laughs> Zasnął. <laughs> Skurwysyn.
Ej, pojara gaśnie. Przy filtrze.
Patrz, kurwa było. O, zakował się.
O, łapie.
Odpalił pa. Furmanka? Poszedł.
Napęd tył.
Aj, czekaj, czekaj.
Quattro, quattro, quattro.
<laughs>
Uuu, quattro!
O czym się chuj mówiłem, że się stoczy.
Ej, mamy jeszcze pół godziny nagrywania. <laughs> Można się popisać.
Chcesz tego łyka?
Chcesz tego łyka?
Oj tam, oj tam.
Ty. Jeszcze, jeszcze, jeszcze raz.
Pod górkę wejdziesz na własną samochód.
Ty. Daj ognia, bo pojara zgasła.
Która to? Wejdzie. Nie wejdzie. Wejdzie? Nie wejdzie.
No to jest O.
O, małysz. O, ale jaka trawa śliska.
Ale Adam to z górki leciał, a nie pod. Ej, pojara wokół. Lewa, lewa.
Jak się wdrapał. Wiesz co, żeby kurwa się zakopać. No, no. Dobry chuj.
Łap się drzewa, stary, łap się drzewa! Weź takiego tego łyka. No weź, no daj.
No nie chce mi się tam iść. Oglądaj, patrz. Zobacz.
Ja idę na dół, do górka, idę do.
Największa liczba oglądalności na YouTube.
Bomba radości! Ty, gdzie on się schował? Gdzie on się schował, ty? Ale kurwa, krzaki.
O kurwa. Uciekł.
Ty mówisz YouTube, ja pierdolę twój Facebook, ty.